Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym porannym czytaniu energii dnia codziennego. Karty jak zawsze potasowane i rozłożone z najwyższą atencją i intencją, więc aby nie przedłużać, zapraszam do wysłuchania. Jak zawsze zaczniemy od kart Tarota. Może dzisiaj trójka denarów. Kochani, co mówi nam energia trójki denarów? Mówi nam o pracy, o budowaniu swojej przyszłości, o ciężkiej, niejednokrotnie rzemieślniczej pracy w porozumieniu, w zaangażowaniu, w cierpliwym budowaniu swojej przyszłości, w docenieniu tego, co już osiągnęliście, w docenieniu swojej wiedzy, wartości i w konsekwencji czynieniu. Pamiętajcie, że energie wtedy są mocne, wtedy wzrastają, kiedy są nadbudowywane, wtedy, kiedy pracujemy uczciwie, długofalowo nad powstaniem tego, co chcemy uczynić. To również otwartość na możliwości współpracy i słuchanie drugiego człowieka, bo być może wniesie nam w naszą przestrzeń wiadomości, siłę. Będziemy mogli wesprzeć się w trudniejszej chwili, ale również być tymi, którzy potrafią dać oparcie innym. To piękna podpowiedź. Praca, która kieruje nas na najlepsze z możliwych torów do osiągnięcia własnych sukcesów. No i wytrwałość, która daje nam prawdziwą siłę. Mocna energia, no więc działajmy. Zobaczmy teraz energię minerałów. Kwarc dymny. Równowaga. Dla mnie to taki troszeczkę powiernik. Kochani, kwarc dymny to minerał dla perfekcjonistów. Dla osób, które są właśnie panami swojej przestrzeni, które kreują tą przestrzeń. Są dokładni, są rzetelni, są pracowici. Ale to minerał też, który neutralizuje wszelkie negatywne energie w naszym otoczeniu i również takie pole elektromagnetyczne, czyli jeżeli pracujecie w biurze, jeżeli pracujecie gdzieś przy urządzeniach elektronicznych, jak najbardziej energia kwarcu dymnego będzie takim remedium, odpromiennikiem.
Ma doskonałe właściwości odtruwające dla naszego organizmu, a szczególnie w sytuacjach, kiedy mamy zaburzoną perystaltykę jelit, wzmacnia ją. Jeżeli mamy sytuację, gdzie nasza wątroba, nasze nerki niekoniecznie do końca dobrze działają, to energia kwasu dymnego jak najbardziej słuszna i pomocna. Możemy pić wodę, w której odpoczywał kwas dymny. Możemy zażywać kąpieli, w której właśnie odpoczywał kwas dymny. Oczyszcza z toksyn, tak jak powiedziałem, no i dodaje takiej witalności. Bardzo dobry i bardzo polecany dla osób, które mają problemy z narządami płciowymi. Szczególnie jeśli chodzi o jakieś zapalenia, o sytuacje chorobowe. I tutaj, jeśli mówimy o na przykład raku prostaty, raku szyjki macicy, energia kwasu dymnego może być energią wspomagającą naszą terapię. Bardzo polecany również dla osób, które borykają się z problemem bezpłodności. Pomocny jest również w oczyszczaniu nas z negatywnych, trudnych myśli. Polecany dla osób w stanach depresyjnych, po nagłych, bardzo mocnych utratach bliskich czy sytuacji, które nas przybijają. Dlatego powiedziałem, że kwas dymny jest takim naszym powiernikiem. Możemy mu szepnąć nasze troski, nasze problemy i poprosić o transformację. A on jakby uwolni nas od tych sytuacji, od tych trudnych, mocnych, niepotrzebnych energii. Polecany jest szczególnie dla osób spod znaku koziorożca. Kwas dymny oczyszczamy pod bieżącą wodą, a energetyzujemy kładąc na innych kryształach lub wykładając na energię promieni słonecznych. Tyle energia minerałów. Zobaczmy teraz energię kart opiekuńczych, z jaką podpowiedzią, z jaką informacją, z jaką właśnie opieką zawitają dzisiaj do nas. Cele, świadomość i wskazówki. Kochani, do każdego celu, aby go osiągnąć, do każdego zamierzenia i kreowania naszej przestrzeni, to te cele są naprawdę potrzebne. To takie nasze marzenia, takie bańki, które mają możliwość ulecenia bardzo wysoko i bardzo daleko, przez co są w stanie nas pokierować w najdalsze zakamarki naszych oczekiwań.
Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. Dokładnie. Mały krok, pierwszy, bywa trudny, najtrudniejszy, ale to on ukierunkowuje i daje nam możliwość zaistnienia i podążania własną drogą rozwoju do osiągnięcia własnych celów. Pamiętajcie o tym. Świadomość to bardzo mocna i piękna podpowiedź. Świadome życie, świadoma egzystencja, świadomość własnej wartości, własnego piękna, świadomość wszechświata, który obdarowuje nas tyloma wspaniałymi rzeczami, to piękna, dająca nam skrzydła, wiara i nadzieja i spełnienie i energia, która pozwala nam funkcjonować. Bardzo mocne. Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. Dokładnie. Na przyszłość mamy czasami niewielki wpływ, chociaż możemy się starać. Przeszłość jest cudownym wspomnieniem i aby te wspomnienia były najcudowniejsze, najlepsze, najbardziej budujące nas, umacniające nasze korzenie, to działanie świadome tu i teraz, w tej przestrzeni i w tym czasie jest najważniejsze. Pomimo tego, że tak naprawdę czasu nie ma, to jednak jesteśmy osadzeni w takich, a nie innych relacjach i miejscu. Ale pamiętajcie, działanie świadome jest jednym z najważniejszych, o którym pamiętać trzeba. I ostatnia podpowiedź, wskazówki. Kochani, szukajcie ich wkoło siebie, ale i zaglądajcie w głąb siebie, bo tam znajdziecie wszelkie odpowiedzi, wszelkie informacje na każde pytanie, które zadacie. Niemniej jednak czytajcie, kreujcie swoją świadomość, słuchajcie mądrych ludzi, czytajcie piękne, mądre książki, obserwujcie świat, bo wszędzie tam mogą pojawić się wskazówki, które was mogą pokierować, dodać wiary, dodać roztropności do dalszego działania. Proś o rady. Bóg wyjdzie naprzeciw każdej twojej potrzebie. Tak, proszenie o informacje istoty wyższe, słuchanie, tak jak powiedziałem, mądrych ludzi ukierunkowuje nas, daje nam możliwość do realizacji swoich celów, zamierzeń, daje nam właśnie te potrzebne wskazówki. Bardzo, bardzo mocna podpowiedź. No i na koniec, jak to zawsze, energia run. Zobaczmy, z jaką dzisiaj przyjdzie nam się spotkać, zmierzyć.
Kochani, dzisiaj jest to runa oko. Najsilniejsza runa ochronna, ale to też runa, która zapowiada czas jasności decyzji. Pomoże nam uwidocznić wszystko, co było ukryte, odciąć to, pozwoli dostrzec sytuacje, które są korzystne dla nas i w niebywale silnej energii ochrony i spełnienia pozwoli ruszyć dalej, pozwoli zaistnieć naszym myślom, zrealizować nasze właśnie cele, wskaże nam najwłaściwszą drogę i w blasku spokoju, radości i zadowolenia tworzyć tą własną przestrzeń w najlepszym dobru dla siebie. Kochani, życzę Wam, aby ten dzień był mocny, silny, ugruntowany. Pracujcie nad sobą, nad swoją przyszłością. Bądźcie opoką dla innych, ale też i proście o pomoc. Realizujcie swoje cele, twórzcie swój świat najpiękniej, najbardziej wartościowo, jak jest to możliwe. Bądźcie świadomi dzisiejszego dnia. Pamiętajcie, że tutaj i teraz, i w tej przestrzeni, i w tym momencie jest wszystko, czego potrzebujecie do kreowania szczęśliwego jutra. Po co? Po to, żeby wspominać cudowne wczoraj. Starajcie się dostrzegać wskazówki. Pamiętajcie o własnym wnętrzu, bo tam one są, wszystkie odpowiedzi. Dzisiaj możecie wspierać się energią kwarcu dymnego, równowaga, czułość, empatia, powiernik. Starajcie się korzystać z tych energii. Matka Ziemia daje nam mnóstwo wspaniałych darów, między innymi minerały, które swoją energią są gotowe nam służyć. No i runa oko doda nam dzisiaj odwagi, jasności umysłu, decyzji, ale też i wielkiej, wielkiej ochrony. Niech ten dzień będzie piękny, słoneczny, ciepły, radosny, rodzinny, twórczy, kreatywny, po to, aby jutro było jeszcze piękniejsze. Życzę Wam wszelkiego dobra z całego serca. Pięknie dziękuję za Waszą obecność, za Wasze wszystkie słowa, za inspirację, za dobroć, za uśmiechy. Pięknie, z całego serca dziękuję. I cóż, na dzisiaj to tyle, a my widzimy się jutro. Pięknego dnia Wam życzę.